Mary, już wszystko sobie przemyślałem i podjąłem decyzję.
Jaką decyzję?
Zrozumiałem, że powinienem w pełni uczestniczyć w życiu Phoebe.
Czyli co?
Myślę, że powinniśmy się rozstać. Phoebe potrzebuje oboje rodziców przy sobie. Dziecko najlepiej wychowuje się z obojgiem rodziców.
Rozumiem, że Phoebe potrzebuje oboje rodziców, ale od razu musimy się rozstać?
Tak będzie najlepiej, bo bardzo kocham Phoebe.
Zadam ci pytanie, czy kochasz Donnę?
Donna powiedziała mi, że związałaś się ze mną, bo miałaś problemy finansowe i że dopiero później coś do mnie poczułaś.
To nie ma znaczenia, ona kłamie.
Mary, powiedz mi prawdę.
No dobrze, to jest prawda. Miałam wtedy trzy dzieci na utrzymaniu, a David płacił niskie alimenty. Ledwo wiązałam koniec z końcem, ale teraz kocham cię.
Tak będzie lepiej, jak się rozstaniemy. Pomyśl, jak ty byś miała się wychowywać, gdyby Richard nie był z Beth.
No chyba tak będzie jednak lepiej. Nie wyobrażam sobie, żeby moi rodzice nie byli razem. Dobrze, że Elizabeth użyczyła mi swojej sypialni.
Teraz zrobię cię na bóstwo, Katie.
Już się nie mogę doczekać, kiedy stanę przed ołtarzem.
Będziesz najpiękniejszą panną młodą. Szkoda, że nie byłaś na moim ślubie z Davidem. Miałam taką piękną suknię.
Tak, widziałam zdjęcia, a właśnie David będzie na ślubie?
Oczywiście, że tak. To, że chwilowo przez to dziecko Dony nie mieszkamy razem, niczego między mną a Davidem nie zmienia.
No dobrze, rób już mi te włosy i makijaż.
Halo, siostra.
Mary, zadzwoń później, teraz śpieszę się na ślub Katie i Williama.
Jennifer, ale to chwilkę potrwa.
No dobra, szybko mów.
Rozstałam się z Harrym, już nie mogę u niego mieszkać. Mogę zamieszkać u ciebie?
Co? Ale dlaczego się rozstaliście?
Okazało się, że Harry ma dziecko z Doną.
Oh my god, to dziecko Harry'ego!
No, pozwól mi mieszkać.
No dobra, przekonam Johna, pa!
Pa!
Jak się czujesz, William?
Już się nie mogę doczekać, kiedy powiem tak.
Pamiętam, jak ja i John braliśmy ślub. To był piękny dzień.
Tak, to był piękny ślub. Ten też będzie wspaniały.
Tylko szkoda, że John nie dotrzymał przysięgi. Na pewno Katie będzie wierna. Rozstałem się z Mary. Jak to przyjęła? Zrozumiała, że tak będzie najlepiej. Już nawet się wyprowadza. Tak szybko? Przemyślałem sobie wszystko i uświadomiłem, że coś do ciebie czuję. A ja ciebie kocham.
Co ty tu robisz, Amber?
Przyszłam cię powstrzymać. To będzie twój największy błąd, jak ożenisz się z Katie.
Amber, ja kocham Katie i ożenię się z nią.
Ale ja ciebie kocham. Przyszłam cię powstrzymać.
Amber, ja ciebie nie kocham. Lepiej idź stąd.
Will, nie mów tak. Ona cię naciągnęła na dziecko. Bądź ze mną, ja dla ciebie będę lepsza.
Przestań, nie mogę tego słuchać.
Witam pana młodego.
Coś się stało? Nie, nie. Amber już idzie. Amber, nie będzie cię na ślubie?
Nie, coś mi wypadło. Przyszłam tylko złożyć życzenia młodej parze.
Rozstaliśmy się z Harrym, więc postanowiłam, że przeprowadzimy się do Jennifer.
Mamo, ale co się stało?
Harry ma dziecko z waszą ciocią i przez to musimy się rozstać.
Co? Z ciocią Doną?
Tak.
To dlaczego nam nie powiedzieliście szybciej?
To było skomplikowane. Dopiero niedawno się wszystko wyjaśniło. Później wam powiem szczegóły. Teraz się pakujemy.
Zebraliśmy się tutaj, aby połączyć świętym związkiem małżeńskim Katie Jones i Williama Smitha. Katie, czy chcesz pojąć za męża Williama? Będziesz go kochała, wspierała w zdrowiu i w chorobie i będziesz mu wierna, dopóki śmierć was nie rozdzieli?
Tak.
A ty, Williamie, czy chcesz pojąć za żonę Katie? Będziesz ją kochał, wspierał w zdrowiu i w chorobie i będziesz jej wierny, dopóki śmierć was nie rozdzieli?
Tak.
W obliczu Boga i wszystkich tu zgromadzonych ogłaszam was mężem i żoną. Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. William, możesz pocałować pannę młodą.
Donna, chcę, żebyś wprowadziła się do mnie razem z Phoebe. Jesteś tego pewien? Tak, jesteście dla mnie najważniejsze. Och, Harry, oczywiście. Donna, kocham cię. Ja ciebie też.
Nareszcie już jesteśmy na miejscu. Teraz tylko musimy się rozpakować.
My z Ewą pójdziemy zobaczyć do swojego pokoju.
Od razu weźcie walizki i się rozpakujcie.
שמביא לך את הלילה, הללי את הזמן שיאיר אותך ויביא לך גאולה. Ding dong, say no more. I hear silent prayers and it's making me high and fly.
Jak się cieszę, że już jesteśmy małżeństwem.
Coming ding
Ja też, Katie.
dong,
Teraz mnie pocałuj.
making me high and fly. I know where to go and I'm coming now.
A teraz zaśpiewa specjalnie dla młodej pary piękna i młoda Brooke Lang.
Williamie i Katie, to dla was specjalnie zaśpiewam moją własną piosenkę, która znajdzie się na mojej debiutanckiej płycie, którą zamierzam wydać. Zaśpiewam piosenkę w języku francuskim pod tytułem
Mon meilleur amour.
Voilà l'aube, avec ses couteaux sanglants, une morsure à pleine dent, une larme sur le miroir, aucun son, mais je crie dedans. Voilà l'aube, avec ses vagues amères, une ouverture au creux de l'âme. Sur le ciel, l'aigle plane, un trouble au corps, un rêve absent. J'ai laissé partir mon meilleur ami, mon meilleur amour, un beau jour. J'ai laissé partir mon meilleur amour, mon meilleur amour, pour toujours. J'ai laissé s'enfuir mon plus bel amour, mon plus bel amour, un beau jour. J'ai laissé partir mon parfait amour, mon parfait amour, pour toujours. Voilà l'aube, avec sa coupe glaçante, la neige revient lentement au pied de ma tour à sa place, agenouillée comme un enfant. J'ai laissé partir mon meilleur amour, mon meilleur amour, un beau jour. J'ai laissé partir mon meilleur amour, mon meilleur amour, pour toujours. J'ai laissé s'enfuir mon plus bel amour, mon plus bel amour, un beau jour. J'ai laissé partir mon parfait amour, mon parfait amour, pour toujours. Je, je laissé partir. Je, je laissé partir. Oh, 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 je laissé partir mon meilleur amour, mon meilleur amour, un beau jour. Je laissé partir mon meilleur amour, mon meilleur amour, pour toujours. J'ai laissé s'enfuir mon plus bel amour, mon plus bel amour, un beau jour. J'ai laissé partir mon parfait amour, mon parfait amour, pour toujours.
Perdón si no supe decir que lo eras todo para mí. Perdón por el dolor. Perdona cada lágrima. Yo sé que no merezco más, pero si no te tengo aquí, no sé vivir. Quédate conmigo, no te vayas, perdóname. Si no supe amarte, amor, no era mío el corazón. Quédate conmigo, quédate conmigo, si no estás no sale el sol. Ya no hay recuerdos del ayer, solo las horas en tu piel, amándote. Quédate conmigo, no te vayas, perdóname. Si no supe amarte, amor, no era mío el corazón. Quédate conmigo.